I de facto jest on sterowany z takiego przenośnego panelu.
Parę
Studenci siedząc przy tym stoliczku biorą panel i programują na panelu ruchy tego robota programują.
Stodoła,
On się nauczy programować robot. Bo ile automatyzm robot odbuduje robota, tyle informacji ma do umieć wykorzystać. Ma pewne możliwości, ten robot wykonuje wszystkie ruchy w pełni bez ograniczeń, w pewnym zakresie.
Czyli to jest właśnie doskonalać ewentualnie możliwości tych robotów, tak?
Powiem to tak, jak się tworzy robota, to jeden
Nie ma takiego tak wyposażonego laboratorium w tej części świata. Jego wyjątkowość polega na tym, że tu zgromadziliśmy sprzęt typowy dla tak zwanych dealing roomów, czy sal operacyjnych charakterystycznych dla, dla domów maklerskich i innych instytucji yy, charakterystycznych dla rynku kapitałowego. A tu widzą Państwo na przykład urządzenie, które nazywa się Video Wall albo Data Wall, czyli taki specjalny wyświetlacz podzielony w tym przypadku na, na sześć sekcji. Każda może pokazywać inną informację finansową. No to w zasadzie standard w przypadku no, takich właśnie dealing roomów.